Ciszyć. Okej. Si tu wszedł.
Kurde, gnój jeden, dobra.
Moment, już przyciszę, bo za głośno jest. Mogę w sumie to całe przyciszyć. No, chyba lepiej.
Jakieś bronie w ogóle znalazłeś fajne w tych skrzyniach?
Nie, jakieś tam maczety dwie.
Mogłeś wziąć.
No wziąłem.
Ja znajduję bronię po 80 damage'a, a ty pewnie 1000 coś.
No. A, zapomniałem.
No właśnie. Tam jest przełącznik naprzeciwko. Idę od razu do niego.
A.
Dobra, już nie ma prądu.
Cholera, przełącznik nie działa.
Dobra, tutaj jedna zebrana, zrzut. To może tamte drzwi można otworzyć, nie?
Okej, już idę.
A, to jest trzeci, dobrze.
Już.
<laughs> To całe złota. No, dwa. Tu jest jeszcze właśnie przejście takie o. Kolejny zrzut. No właśnie z tamtej dziury te wyłażą te wirale.
Mhm.
No i tu są te dwie skrzynie GRE. To się drzesz.
Dobra, już otwieram. Dobra, jedna rozwarta.
No i te sakiewki oczywiście drogie są u handlarzy, nie?
Mhm.
Fioletowe.
Ta druga zawsze jakoś szybciej idzie. No i znowu jakiś się... Mam brak miejsca w ekwipunku, to ci mogę coś zrzucić.
Mhm.
O, masz tutaj.
Kurde, no 1000 damage'a. Bez kitu, obojętnie jakie bronie możesz mi dawać i tak wszystkie twoje mają dużo damage'a.
Ty, w sumie na dobrą sprawę to możemy robić tak, że pofarmić trochę tych broni, żeby ci całe Q zrobić tutaj. I żebyś nie ty brał, a żebym ja brał i ci zrzucał po prostu.
Jo.
Bo tobie się wyświetlają te słabsze, nie?
No ta.
No ja tu właściwie przychodzę tylko, żeby te zrzuty zbierać, bo jak to się oddaje kwatermistrzowi, to punkty przetrwania dostajesz, nie? To chcę sobie do tego haka dobić.
No ja.
Żeby mieć.
Pierwsza antena okazała się być niesprawna. Karim wysłał mnie więc do drugiej.
Ty, to chodź może na chwilę do jakiejś strefy. Sobie odłożymy śmieciowe rzeczy. I ten. I się tutaj pofarmi to. Tam jest najbliższa strefa. Zostaw mnie, kurwa. Psychopatko jedna.
To się ulecz lepiej.
Mam czasu. Co to za śmieci? Lol. Dobra, no możemy iść.
Okej. Wspomagacz szybkości zrobiłem 5 sztuk. Jeszcze nie użyłem. A użyję teraz, jak do strefy wyjdę, zobaczymy. Ból, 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 ból. O kurde, jak zapieprza.
Ten wspomagacz?
No. A jak zapieprza.
No. Możesz mnie tu zaraz chwilę osłonić.
Dawaj do strefy wejdziemy, to ja prąd wyłączę.
Czekaj, moment, wezmę tylko tą, otworzę. Bo mało tych apteczek jest już otwarta.
Pusto.
Tak?
Nie, no.
Lol. Kiedy patrzyłeś, to tam normalnie apteczka leżała.
No ja już wcześniej otwierałem i wziąłem apteczki dwie.
Aha.
Jak byłeś AFK.
A, okej.
Kurwa, teraz bym sobie trochę podgłośnił, bo za cicho.
Dobra, wyłączone.
Cholera, przełącznik nie działa.
Nie wiem, czemu on mówi, że przełącznik nie działa, jak działa.
No. Panie, co nie działa jak działa?
Wow, jeszcze nogę mnie chwycił. Też są w ogóle trudne zamki.
Panie, miałeś osłaniać.
A, bo ja tu do pokoju jeszcze zaszedłem.
Wszystkie są trudne tutaj.
No ja w końcu strefa kwarantanny.
No, już tutaj pierwszy pokój otwarty.
O, i tu w ogóle jest ta skrzynka apteczkowa i tam gazy w środku są.
O. Dobra, to otwarte. No, a tą drugą moment, kurwa.
<laughs> No to pierwsza na rozgrzewkę.
<laughs> Dobra, chcesz od razu te itemy?
Jo.
O. Czekaj, a może w tym się, ta...
Co?
Nie, bo w ekwipunku mi się nie pojawił.
Jest.
Dobra, tutaj leżą.
O, sierp, koks, ty co? A to jest ten, chopysz. Dobra.
Możemy w sumie, jak trochę się ulepszysz, to możemy iść na ten most.
Jo.
Tam najlepsze itemy.
Co? To co to?
Co?
Nie no, najlepszej teby to się z tych skrzyń GRE właśnie wyciąga, nie?
No a tam też są chyba.
Mm.
Słuchaj, gdzie miałeś tą gazę?
Tutaj, chodź.
A, to od góry.
Tutaj jest ten.
Mhm. A ktoś tu śpi.
Niech śpi.
Dobra. No właśnie, trzeba wyjść po cichemu, bo jeszcze się obudzi i nas zje.
O. Albo jego zjedzą.
Albo ja go zjedzę.
Pierwsza antena okazała się
A mówią, nie śpij, bo cię okradną.
Dobra, to
Karim wysłał mnie w drugi.
<laughs> Bez kitu. Dawaj do tego kwatermistrza, zobaczymy, co z tego będzie.
A, no to ja bym sobie po te itemy swoje poszedł.
To znaczy?
No bo ja odłożyłem, myślałem, że będziemy tutaj farmić i ja odłożyłem wszystko.
A tą wieżę też masz przecież tą samą skrytkę, nie?
Okej. To czemu dalej misja jest na tej strefie?
Bo to można powtarzać cały czas, nie?
Aha.
Czekaj, ustawię tą misję główną może. Układ z Rajsem. Nie ma... A ten Gazi gdzie on był, kurde?
To twoja robota, co nie? Rahim? Anteny! Brecken mi mówi. Sygnał mamy teraz mocny jak bardzo mocny. Dobra robota, ziom. Pomogłeś wszystkim, a zwłaszcza Zirowi i Camdenowi.
Kurde, wieża jest tam.
Teraz słyszą cię bez trzasków pierwszy raz od... No chyba w ogóle pierwszy raz. Widzimy się w wieży.
Ty już do wieży poleciałeś?
No tak, już jestem przy niej.
Ola, mi gdzieś tu kwatermistrzów pokazuje. A ty żeś w złą stronę poszedł. Gdzieś ty poszedł? Wieża tam jest.
A, pojebałem wieżę.
Dobra, już jestem.
A po czemu?
<clears throat> O po tymu.
O stary, dzięki temu damy radę przeżyć co najmniej następnych kilka dni. Ogromne dzięki.
Potrzebujesz czegoś? Co nam dają te zrzuty?
Hono, mam dla ciebie ekstra ofertę.
Hono, mam dla ciebie ekstra ofertę.
Kurwa, 42,5 tysiąca. Ciekawe ile poziomów przetrwania. Dwa i no.
A ile byś pan chciał?
Wszystkie.
<laughs> To wszystkie to by nie jeden chciał.
Ojo. Dobra.
Lepszego szpeju w mieście nie znajdziesz.
Lepszego szpeju w mieście nie znajdziesz.
Ty te swoje zrzuty ukradzione dałeś tu już mu?
Te. Sprzedaję teraz te. Jakieś tam pierdoły.
Tą tarczę trzeba wyjebać.
Lepszego szpeju w mieście nie znajdziesz.
Podmuch wiatru. Jakaś kusza z DLC, zaraz zobaczymy. Bełt uderzeniowy do podmuchu wiatru. Dobra, wytworzyłem ten podmuch wiatru. Ten handlarz ma gwoździe chociaż. Tasak do wołowiny. Nie, ale ma jakieś tutaj gazy.
Czekaj, ja mam łuk? Gdzieś miałem wcześniej.
Lepszego szpeju w mieście nie znajdziesz.
Lepszego szpeju w mieście nie znajdziesz. Lol, nie mam łuku. Chuj, kupię sobie.
Legat.
Czekaj, czy dużo strzał mam.
Hu.
O, trochę jest.
Gdybyśmy mieli więcej pułapek na mieście, łatwiej byłoby podróżować.
A, celowałem w zombiaka i akurat on w tym momencie się potknął i wyjebał.
Z czego? A, z kuszy pan strzelasz?
Ta, z DLC.
A.
Dobra, to co, do tego Rice'a idziemy?
O.
Rice. On nie ma czasu.
I to będzie trzeba przyjść innego dnia.
Hej, Crane, jeśli masz chwilę, to chciałbym połączyć cię z kimś, kto bardzo chce z tobą pogadać.
A jak ja mam to w dupie?
Kto taki?
Czy to Kyle Crane?
A kto pyta?
Mam na imię Troy.
Srawek.
Przewodzę niewielkiej grupie ocalałych z
To chyba
Dobra,
sektora Zero.
Marynie.
nara.
Mówimy o sobie żar. Sektor Zero jest kompletnie odcięty. Crane.
Żart to jest po ostrym kebabie w kiblu.
Zadanie wykonane. Teraz tylko
<laughs>
Halo?
Już, już, już.
Nieźle, nie tylko zrobiłeś to, co zlecił. Wydawało ci się, że to mi wystarczy? Dostaniesz antyzynę wtedy, kiedy...
Dobra, niech będzie. Co mam zrobić?
Będzie pieprzył to. Czy ten sklep? O, te ulepszacze trzeba kupować, bo z tego bronię można tworzyć. Ulepszone.
O, doskonała katana jest. 1400 obrażeń.
A bronie to tak średnio opłaca się kupować.
No.
Chyba że jakaś złota się trafi, jakaś taka unikalna.
No są dwie pomarańczowe.
To wtedy.
Oj, wezmę sobie.
A, przyjacielu, Rais. Pamiętaj jednak, że nie wszyscy, z którymi będziesz rozmawiać, będą chętni do współpracy.
Dobra, pierdu, pierdu. Wątpię.
Potrafisz chyba być przekonujący, co?
A jo?
Szczerze mówiąc, fakt niedotrzymania słowa przez Raisa mnie nie zdziwił.
Panie, człowiek by się zdziwił, jakby dotrzymał słowo.
O, niedaleko. A może ino z GRS się prowadzi. Ten już tam jest na miejscu prawie.
Panie, co pan? Ja daleko mam.
Tymi telefonami.
To Crane.
Raportuj.
Mam kolejne zadanie od Raisa, ale tym razem będzie niemiło. Kazał mi wymusić haracz od okolicznych grup ocalałych.
Po prostu rób, co ci każę, żeby nie stracić kontaktu. Pamiętaj, jaka jest stawka.
Te, bez odbioru.
A.
Nie lubię tej misji. Zawsze mi przykro i szkoda ich. O, możemy w zamian komuś pomóc u góry.
Wszystko stracone.
Wszystko stracone.
W jednym okamgnieniu.
Słucham?
I patrząc powiedziałbyś, oto człowiek sukcesu, przyjacielu.
Już jak tam pieprzysz z nim.
Ale jestem. A czym byłem? Byłem właścicielem prawie wszystkich stacji benzynowych w Harranie. A gdy ogłosili, że odbędą się tu igrzyska, to było...
O, warsztat Jafara, a to nie ten, co się wysadzi potem?
Jakbyś wykopał skarb, jakbyś wygrał na loterii.
Chyba ta.
I po Karim, jestem na miejscu.
Trochę ci to zajęło. Sprężaj się z robotą. To dopiero pierwszy przystanek.
Otwierać!
Poliska bydlak.
A, tu jest coś, dobra.
Ty jesteś Jafar?
Nie, to nie ten, pomyliłem się.
Ważne jest to, że przysłał mnie Rais, a także to, że wisisz mu forsę. A następnym razem...
Wątpię.
<laughs>
Karim, to ja.
Tam jesteś
No też...
Musiałem staruszka postraszyć połamaniem nóg.
Sukasa.
I zadziałało, Następny przystanek to osada rybacka.
Sukasa and Kutasa i kiełbasa.
Kieruj się na wschód, do wejścia do tunelu.
O, ta osada, a to sklep widzę już.
Ich przedstawiciel zawsze tam na nas czeka.
No ta osada rybacka nie jest przypadkiem koło Gaziego?
Dobra, to... Nie pamiętam.
Crane, brachu, jak ci idzie?
Właśnie, bo jeszcze do Gaziego trzeba wrócić.
No.
Załatwiam sprawę dla Raisa.
Z czekoladetkami,
Zanieś mu tam.
Ma dużo władzy i ludzie się go boją.
bo on tam czeka już.
Ta.
To jest kurde
Już śmietany i truskawki nasykował.
Słuchaj, stary, czasu mamy mało. Kończy się antyzyna i wstyd przyznać, ale zaczynam się bać.
Chuja zrobili go.
Osłonisz chwilę?
Staram się jak mogę, Brecken.
Wiem, wiem. Rozumiem.
Jak dobiegnę.
Chcę, żebyś wiedział, o co cię
Też jestem zarażony, pamiętasz?
A trochę się do tego narobiło.
Nie mam medywacji.
Dobra, dobra. Mam tylko nadzieję, że szybko wrócisz do wieży.
Wątpię, dopiero co byłem.
Kurwa. Pojebany ten zamek.
No to policyjny, nie?
O. Dopiero znalazłem miejsce, w którym się rusza.
Policyjnych też fajne rzeczy można znaleźć, podobnie jak w tych skrzyniach GRE. Panie, otwieraj pan to!
No kurwa, zamknięte. Na zamek. Dobra już. No, jakaś tam maczeta.
O, pistolet fioletowy.
I ten. Ja znalazłem Templariusza.
O kurde.
Czekaj, zerknę na mapę. Tu jest osada rybacka. Agazi. Nie, czekaj. Co? Spotkaj się z kurierem przy tunelu. To my teraz...
No jestem w jakimś tunelu.
Miała być osada rybacka, teraz tunel.
Tunelują. Jak na układzie z Raisem masz maczetę? Wiesz co, no kolega ma tutaj save'a, w sensie, że on zaczyna od początku, a ja mam itemy i umiejętności jeszcze ze starego save'a, gdzie już miałem 100% gierki.
A jo. Pan mnie pokarmi. Trendy to żeś tam przelazł, czekaj.
No tutaj głównym tym tunelem.
A, okej.
I przy okazji, że ja mam te itemy, to i on sobie pobruszył. <laughs>
Nie no, ja tam też swój save jakiś miałem, tylko ja tam miałem na The Following już.
No jo, ale chodzi o to, że teraz ten save to zaczęliśmy u ciebie, nie? Na nowo.
Jo. O. To ten wybuchający chyba.
Karim, w życiu czegoś takiego nie widziałem. Wielki, nadęty zarażony właśnie eksplodował.
Ta, nazywamy ich purchawami. Nasi chłopcy używają ich do zabijania innych zarażonych.
Co robimy dalej?
Purchawo jedna.
Strzel do nich, a rozwalą wszystko w promieniu 3 metrów.
Sam żeś pan jest purchawa. Panie, co pan?
Pisz sobie?
Zachowaj dystans, a
Halo?
Grasz samotnie, zostanie wczytany twój ostatni punkt kontrolny z gry jednoosobowej. Waliło cię.
Nie no, jestem przecież. Czemu tak się stało?
wszystko będzie w porządku.
Nie wiem.
A spróbuj. A, wyszukiwanie gier wyłączone.
Może u pana Netia zawiodła.
No przecież słyszysz mnie na TS-ie.
No jo. A, ze Steamem. Steama wyjebało.
A, bez kitu.
Lol. O, tutaj nawet widać, że on 100% fabuły, bo to jest ten mój zapis, a graliśmy u niego.
Długo jak ty żyjesz, wciąż mamy szansę.
Aha, to se pograli.
Ze Steamami, a na tabo 12.
No.
Czekam na ciebie w tym tunelu, no co?
Nie wiem, może wystarczy zaktualizować.
Ta. Nie no, to parę minut będzie trwało, pewnie z 5.
Dobra, to na razie trzeba wyłączyć streama niestety.
Czemu?
Na co będę siedział i czekał?
No co?
Ta.
No zresetowałem Steama, niestety serwery dalej nie działają.
No, bo reset to raczej
O.
pomoże. To oni coś tam robią.
Dobra, to nara.